Dzień dobry Państwu. Kolejne trzecie wejście. Jesteśmy na warsztatach serowarskich w nie Dworze Mościbrody, tylko w Pałacu Radziejowice. Trzeci nasz gość, pan Paweł. Pan Paweł jest osobą, którą poprosiłem o wypowiedź z tego powodu, że często Państwo dzwonicie do nas, piszecie i mówicie, o takie warsztaty, czy ja, jeżeli nie mam kóz, nie robię sera, czy to, to, nie, czy to są warsztaty dla mnie, czy nie będą za trudne. I pan Paweł jest pasjonatem kulinariów, gotuje, interesuje się tymi tematami. Zgłosił się na nasze warsztaty. Warsztaty wykupiła żona, tak?
Tak.
Pozdrawiamy żonę. I ja mam takie pytanie do pana. Czy te warsztaty dla pana, jako dla osoby, która zawodowo nie robi serów, to spełniły swoje oczekiwania?
E, tak, jak najbardziej. E, zdecydowanie mogę powiedzieć, że nie są za trudne dla osoby początkującej, że właśnie myślę nawet, że są, e, że są dokładnie dedykowane dla osób początkujących, pokazują pewne podstawy robienia serów.
Da się ogarnąć.
E, no i pewnie z czasem potem e, można te zainteresowania rozwijać.
A proszę mi powiedzieć, czy pan już robił sery przed warsztatami?
E, ja już robiłem troszkę przed warsztatami, e, natomiast na bardzo małą skalę i po prostu kilka.
A jakie kulinaria pana interesują?
E, ja się głównie interesuję kuchnią włoską i w ogóle...
No to bajka, bo my też interesujemy się kuchnią włoską. Co pan najbardziej lubi w kuchni włoskiej?
E, oj, to bardzo szerokie pytanie jest.
Jedziemy, jedziemy.
E, więc oczywiście, więc oczywiście pizza, ale to jest taka odpowiedź dosyć e, banalna, powiedziałbym.
Nie popuścimy. Mamy te same zainteresowania. Mhm. No ale to dobra pizza to jest tak samo jak dobry ser koryciński. Wcale niełatwo.
E, Generalnie lubię podróżować po Włoszech i e, próbować e, kuchni regionalnej włoskiej. E, właściwie z każdego regionu pewnie można wybrać coś ciekawego. E, takim szczególnym miejscem, które bardzo lubię, jest Turyn, w którym e, ta kuchnia jest takim dość wyjątkowym e, połączeniem kuchni włoskiej i francuskiej i też e, również wpływów e, ze Szwajcarii na przykład tych, e, jeśli chodzi o czekoladę.
To bardzo ciekawe, bo myśmy tam w te północne tereny nigdy nie, ten, nie celowali. Czyli poleca pan te tereny ze względów kulinarnych.
Tak, bardzo polecam. Tak.
A w Toskanii pan był?
E, niewiele byłem troszkę, tak.
To my polecamy Toskanię, polic-, po, po, polecamy Danusie.
Mhm.
Wie pan, to jest sytuacja taka, że myśmy kilka lat temu robili warsztaty objazdowe kulinarne i, traf-, i y, trafiliśmy, szukając dobrej kuchni, trafiliśmy na Polkę, która najlepiej gotowała potrawy y, pos-, y, toskańskie. Ona w tej chwili prowadzi agrotys-, agroturystykę Il Gorgo y, koło Betole. Także jakbyś Danusiu oglądała, to też cię pozdrawiamy. I my kuchnię toskańską też polecamy pana uwagę, po uwadze i, pole-, i pozdrawiamy żonę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia.